Na pierwszym biegu na razie różnica jest około dwóch kilometrów, ale widzę, że G P S też tutaj wariuje. Witajcie moi drodzy na kanale JakSiePatrzy. W dzisiejszym odcinku będziemy sobie ustawiali parametry opony. Mam teraz standardowo ustawione osiem przecinek siedem cala, choć Joyor Y sześć S ma dziesięciocalowe opony, ale ten, to ustawienie pozwala mi korygować różnicę pomiędzy G P S-em a wyświetlaczem na hulajnodze. I dzisiaj będę sprób-, będę starał się, może mi się to uda, może nie, zobaczymy, aby te różnice były jak najmniejsze, a najlepiej jakby w ogóle tych różnic nie było. Zapraszam na odcinek, zostawcie ślad po sobie, napiszcie komentarz, dajcie lajka oczywiście, bądź dislajka, jak tam uważacie, żebym też wiedział, czy to wam się podoba, czy nie. A my co, już w zasadzie ruszamy z odcinkiem, bo szkoda czasu, strasznie dzisiaj wieje, pogoda taka sobie, raz pada, raz świeci słońce, więc mam nadzieję, że uniknę dzisiaj przykrych niespodzianek. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie i lecimy z odcinkiem. Testujemy sobie ustawienie osiem przecinek siedem cala na dziesięciocalowych oponach Joyor Y sześć w rzeczywistości. Mam teraz ustawienie osiem przecinek siedem cala. No i jeżdżę, jeździłem tak do tej pory. Różnica, no ale to było około dwóch kilometrów różnicy. Oczywiście na korzyść G P S-u. G P S pokazywał większą prędkość. Zmieniamy sobie P sześć. Wstawię na dziewięć i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. P sześć, dziewięć, super. Żeby tak dużo nie gadać, to jeżeli będę podawał prędkość, to od prawej strony, czyli od G P S-u do y, policznik, tak? Czyli pierwszą prędkością, którą będę zawsze podawał, to będzie prędkość odczytana z G P S-u, czyli z komórki, a druga będzie z licznika. To tak jakbyś, jakby po prostu to nagranie nie wyszło i, i jakby to było niewidoczne, dlatego też będę to komentował. Tak, w razie czego, bo już nieraz mi się tak zdarzyło. dziesięć, dziesięć na razie. dziesięć, dziesięć, no tak by wychodziło, że jest w miarę ok. jedenaście, tu jest dziesięć, to jest dwanaście, trzynaście, no i tak cholera wie, no bo ten G P S tak też ma opóźnienia. trzynaście, czternaście.
No, no. siedemnaście, o, teraz co to w ogóle jest, nie? Coś jest nie tak z tym G P S-em. Co, trzydzieści dwa przy nie, ale trzydzieści dwa na bank, nie? Pane, co, o co tu chodzi? dwadzieścia jeden, no zero, no nie wiem. No masakra po prostu jest. No teraz niby idealnie, siedemnaście, siedemnaście na ustawieniu dziewięć. To przez dłuższą chwilę, więc może, może to jest właśnie ten moment. siedemnaście, siedemnaście, dobra, czas chyba może łączyć drugi bieg, zobaczymy jak to będzie na drugim biegu. A, ma to przyspieszenie, kurczę wam powiem. No. Tak, opony są na maksa napompowane, to ma to przyspieszenie. Tak staram się jechać w jednym tempie, tak dwadzieścia powiedzmy. Na wyświetlaczu jest stałe dwadzieścia, na, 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 na G P S-ie się cały czas kurczę waha, nie? No teraz też spadło. Do tego miejsca, od tego miejsca kilometr i z powrotem i będziemy mierzyli po prostu zasięg. Tak, robimy reseta. Tutaj tak samo. Ruszamy, kilometr. Także kilometr w jedną, kilometr w drugą stronę. No to jedziemy na spokojnie, ścieżką rowerową. Przy okazji też będzie można sobie porównać, e, jak ten G P S pokazuje, dobrze czy źle, bo cały czas się waha i to mnie troszeczkę wkurza. Nie jest stały. To myślę, że to przez pogodę, więc sześćdziesiąt zero siedem kilometra, no dobra, to już w sumie kilometr, po prostu kilometr będzie. Równo kilometr robimy i tyle. Tu mamy zero osiem, tu mamy zero siedemdziesiąt siedem, więc, więc chyba, chyba podobnie. Ale no tu też teraz mamy zero osiem. No zobaczymy, jaka będzie różnica. Yy, G P S, a tu jest już kilometr, dobra, na tym pokazuje kilometr, zatrzymujemy się. Pokazuje kilometr, tu pokazuje zero dziewięćdziesiąt pięć kilometra. Yy, czyli mamy pięćset metrów różnicy na każdym kilometrze. Czyli na dziesięć kilometrów była to różnica pięć kilometrów, to jest dużo. Czyli może zejdziemy na osiem dziewięć, może osiem osiem, dobra, ustawiamy osiem osiem. Drugi bieg. No tutaj widać, że zaniża. trzydzieści dwa to jest trzydzieści jeden. trzydzieści dwa, trzydzieści pięć, no. Stanowczo zaniża.
trzydzieści dwa, trzydzieści dwa, o to już się zgadza, trzydzieści pięć, trzydzieści dwa się już nie zgadza. trzydzieści dwa, trzydzieści dwa to już trzydzieści cztery, no kurczę. Tak lawiruje cały czas, trzydzieści trzy, no nie, no masakra. Za szybko się to zmienia po prostu. trzydzieści dwa, trzydzieści. trzydzieści dwa, trzydzieści cały czas się utrzymuje. trzydzieści dwa, trzydzieści. trzydzieści dwa, trzydzieści. trzydzieści dwa, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia osiem, trzydzieści, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia osiem, dwadzieścia osiem, dwadzieścia osiem. I tak ciężko powiedzieć, szczerze mówiąc. Zobaczymy, jak będzie z dystansem. dziewięćdziesiąt sześć i tu mamy już kilometr. Dokładnie, a tu jest dziewięćdziesiąt osiem, czyli już jest mniejsza różnica. Zmieniamy na osiem dziewięć. Zobaczcie. Robimy kolejnego reseta. Ciach. Jedziemy kilometr, żeby porównać. Gdyby była lepsza pogoda, to, to bym pewnie jeździł po pięć kilometrów, ale przy tej pogodzie po prostu nie ma sensu, bo G P S tak wariuje. dwadzieścia jeden, dwadzieścia jeden, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa. Cały, cały czas ustawienie osiem dziewięć. Cala koła, opony tam, koła w sensie, czy tam opony, koła, to za różnica. Każdy wie, o co chodzi. dwadzieścia jeden, dwadzieścia, teraz osiemnaście, dwadzieścia i cholera wie, o co tu chodzi. Pogoda po prostu musi być lepsza, bo ten G P S jest słaby. Jakoś nie łapie tej prędkości. No i dwadzieścia pięć, dwadzieścia jeden, i dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, i dwadzieścia cztery, dwadzieścia dwa i kompletnie wariuje G P S dzisiaj. No i nie wiem, czemu tak jest, naprawdę nie wiem. Coś tu, coś tu po prostu nie gra. No i dwadzieścia jeden i dwadzieścia i tak Cholipcia wie, o co tu chodzi. I dwadzieścia jeden i dziewiętnaście teraz. osiem, no teraz już w ogóle spadek taki, że masakra po prostu. O co tu chodzi? Nie wiem. Dobra, tu już jest kilometr, nie zauważyłem tego. Tu też jest kilometr. Czyli tak dystans, no powiedzmy, że w miarę, w miarę, prawda? Dobra, wracamy. Poradziłem sobie, zobaczcie, tak to wygląda. Mniej więcej tak mamy zegarek ustawiony. Więc myślę, że powinno być ok. dwadzieścia dwa, dwadzieścia, dziewiętnaście, dwadzieścia. Się trochę waha cały czas. dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery. No kurczę, to ustawienie osiem dziewięć może być dobre.
Ale dobra, tak jak wcześniej, kilometr. Robimy kilometr i zobaczymy, co z tego wyjdzie, moi drodzy. Zbliżone są prędkości dwadzieścia osiem osiem i dwadzieścia dziewięć. Teraz dwadzieścia dziewięć dziewięć, trzydzieści, a tu dalej, dalej dwadzieścia dziewięć, no to tak. Ale wieje masakra po prostu, nie? No i zaraz zobaczymy. Tu jeszcze, już jest, już jest kilometr. Tu też jest kilometr. Tak jak mówiłem, teraz jedziemy po prostu przy okazji zobaczymy, jaka będzie różnica w dystansie. I tak dalej, i tak dalej. Na pierwszym biegu w takim terenie to myślę, że jest bezpieczniej. Nie ma co się śpieszyć. Jedziemy na spokojnie. Ograniczenie do trzydziestu kilometrów na godzinę, więc możemy jechać tu na hulajce. No. Jak tam prędkości dwadzieścia sześć dwadzieścia siedem, no podobne. No i jedziemy, moi drodzy. Na drugim biegu jedziemy. Co my tu mamy? dwadzieścia trzy, dwadzieścia pięć na G P S-ie, dwadzieścia cztery. Nie no. Bardzo podobne wskaźniki. Dobra, tu mamy sześć trzydzieści trzy, tu mamy sześć dwa na wyświetlaczu. Mam nadzieję, że to będzie widać. Resetujemy sobie teraz te ustawienia. dziewięć zero ustawienia. zero zero. Tak. Dzień dobry. Haha, jedziemy. O, dwadzieścia cztery sześć, dwadzieścia pięć, dwadzieścia cztery osiem, dwadzieścia pięć, dwadzieścia cztery dziewięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia pięć i tak. Nie wiadomo, o co chodzi. No i teraz idziemy sobie na spokojnie dwadzieścia dwadzieścia, niby pokazuje ok, no i tak ciężko powiedzieć, jedziemy na ustawieniach dziewięć zero. dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia jeden, dwadzieścia jeden. No, dwadzieścia jeden, dwadzieścia jeden, dwadzieścia jeden, pół, dwadzieścia jeden i tak dalej, i tak dalej.
No, tak to wygląda.
Jak widać na załączonym screenie, różnice są bardzo niewielkie, dwa sześćdziesiąt cztery na G P S-ie i dwa sześć na wyświetlaczu Joyor Y sześć S.
Moi drodzy, pogoda po prostu nie sprzyjała, warunki były niesprzyjające i prawdopodobnie dlatego ten G P S tak wariował. Na pewno ten test też będę powtarzał, jak wiele innych testów, które muszę powtórzyć w okresie letnim, kiedy będą już naprawdę dogodne warunki ku temu. Niemniej jednak bardzo dziękuję za to, że wytrwaliście do końca, obejrzeliście ten odcinek. Tradycyjnie proszę Was o łapkę w górę, subika, no i oczywiście komentarz, napiszcie, co Wam się podobało, co Wam się nie podobało, co mam zmienić. No i co, trzymajcie się ciepło i niech moc będzie z Wami i Waszymi hulajnogami elektrycznymi i rowerami też. A ja już na mojej Joyor Y sześć S wracam do bazy. Także jeszcze raz trzymajcie się ciepło. Do następnego odcinka. Hej!